Moi rodzice zostawili mi podupadającą restaurację, podczas gdy moja siostra odziedziczyła milionową fortunę rodzinną. Zaśmiała się podczas odczytu testamentu. Ale kiedy znalazłem tajny sejf w piwnicy? Usiadłem na ciemnoskórzanym fotelu w kancelarii prawniczej, czując, jak ściska mi się żołądek. Powietrze w środku wydawało się ciężkie, naładowane cichym napięciem, które najwyraźniej tylko ja odczuwałem. Moja siostra, Zofia, siedziała obok, zadowolona z siebie. Nie wyglądała na zdenerwowaną ani zatroskaną. Wręcz przeciwnie, jej postawa zdradzała, że już wiedziała, co zaraz nastąpi. Prawnik odchrząknął i poprawił okulary, zanim zaczął czytać testament. Moja matka, siedząca naprzeciwko, miała tę samą zimną i obojętną minę co zawsze. Testament naszego ojca leżał na stole, a jego słowa miały za chwilę przypieczętować nasze losy. Ja, Wojciech Kowalski, w pełni władz umysłowych, postanawiam, że moja córka, Zofia Kowalska, odziedziczy wszystkie nieruchomości, inwestycje oraz aktywa finansowe należące do rodziny. Moje serce zwolniło, jakby zgniatane niewidzialnym ciężarem. Moja siostra założyła nogę na nogę i uśmiechnęła się, jakby to była jedynie formalność, której się spodziewała. A mojemu synowi, Jakubowi Kowalskiemu, pozostawiam własność rodzinnej restauracji Kowalski S. Diner. Cisza. Mrugnąłem, próbując przetworzyć te słowa. Mój ojciec miał luksusowe nieruchomości, wypchane konta bankowe, fortunę, która mogłaby zapewnić dostatnie życie na pokolenia. I to wszystko przypadło Zofii. Mnie zostawił podupadającą restaurację, o której wiedziałem, że jest na skraju bankructwa. Moja siostra parsknęła cichym, kpiącym śmiechem. No proszę, Jakub, wygląda na to, że tata miał poczucie humoru, powiedziała, pochylając się lekko w moją stronę. Zacisnąłem pięści na stole. Prawnik zignorował jej sarkazm i kontynuował odczytywanie dokumentów. Moja matka nawet na mnie nie spojrzała. Chciałem coś powiedzieć, zaprotestować, zażądać wyjaśnień, ale po co? Od dziecka wiedziałem, że jestem niewidzialnym synem. Ojciec widział we mnie tylko robotnika, kogoś, kto powinien się zadowolić byle czym. Zofia zawsze była tą ulubioną. Inteligentna, charyzmatyczna, manipulująca ludźmi. Zawsze umiała ustawić się w centrum uwagi i zdobyć przychylność rodziców. A teraz miałem na to ostateczny dowód. Prawnik zakończył odczyt i podał nam dokumenty do podpisania. Kiedy chwyciłem długopis, moje dłonie drżały. Jeśli będziesz potrzebował pożyczki na remont swojej nowej restauracji, daj mi znać, szepnęła Zofia z ironią. Oczywiście, z wysokim oprocentowaniem. Nie odpowiedziałem. Po prostu podpisałem papier, pieczętując swój los. Kiedy wyszedłem na ulicę, poczułem na twarzy chłodne powietrze. Świat wokół toczył się dalej, obojętny na niesprawiedliwość, której właśnie doświadczyłem. Restauracja była teraz moim jedynym dziedzictwem.
Ale wbrew temu, co wszyscy myśleli, nie byłem pokonany. Czułem w sobie niepokój, iskierkę nadziei, wrażenie, że to jeszcze nie koniec. Jeszcze nie wiedziałem, że w tej podupadającej restauracji, w ciemnej i za piwnicy, krył się sekret, który zmieni wszystko. Ostry wiatr Krakowa wiał z impetem, gdy zaparkowałem przed restauracją. Wyblakły szyld zwisał krzywo nad wejściem, a kilka przepalonych żarówek migotało słabo. Kowalski S. Diner, litery były starte, niczym echo lepszych czasów. Przez chwilę siedziałem w samochodzie, obserwując zniszczoną fasadę, brudne okna, tabliczkę otwarte, która ledwo trzymała się na drzwiach. Wiedziałem, że sytuacja była zła, ale widok na żywo uderzył mnie mocniej, niż się spodziewałem. Wziąłem głęboki oddech i wysiadłem. Gdy pchnąłem szklane drzwi, cichy dźwięk dzwonka oznajmił moje przybycie. Powitał mnie zapach starego tłuszczu i wilgotnego drewna. Podłoga skrzypiała pod moimi krokami. Za ladą stał mężczyzna w średnim wieku, z popłamionym fartuchem i głębokimi cieniami pod oczami. Podniósł wzrok. Przez ułamek sekundy jego twarz rozjaśniła się, po czym szybko przybrała sceptyczny wyraz. Jakub? Nachylił się lekko do przodu. Myślałem, że już nigdy cię tu nie zobaczę. Rozpoznałem go od razu. Marek, kucharz, który pracował tu, odkąd byłem dzieckiem. Ja też tak myślałem, odpowiedziałem z wymuszonym uśmiechem. Patrzył na mnie uważnie, jakby próbował ocenić moje zamiary. W jego oczach malowała się nieufność, być może odbicie chaosu, który panował w restauracji. Przykro mi z powodu twojego ojca, powiedział, wycierając dłonie w brudną ścierkę. Ale nie sądzę, by dało się jeszcze uratować to miejsce. Rozejrzałem się po wnętrzu. Pożółkłe od czasu ściany miały widoczne pęknięcia, a czerwone skórzane siedzenia były podarte w wielu miejscach. Tylko dwa stoliki były zajęte, jeden przez starsze małżeństwo, które niespiesznie popijało kawę, drugi przez samotnego mężczyznę pogrążonego w lekturze gazety. Jak wygląda sytuacja finansowa? Zapytałem, choć już znałem odpowiedź. Marek westchnął ciężko. Katastrofalnie. Dostawcy przestali przywozić towar, bo zalegamy z płatnościami. Główny piec zepsuł się kilka tygodni temu. A pracownicy, cóż, niewielu zostało. Większość odeszła, gdy przestaliśmy wypłacać pensje na czas. Przetarłem twarz dłońmi. Ojciec zostawił mi nie tylko podupadającą restaurację, ale i górę długów oraz nierozwiązanych problemów. Więc co jeszcze trzyma to miejsce przy życiu? Kiedyś mieliśmy lojalnych klientów, odparł Marek. Ludzi, którzy przychodzili tu ze względu na nazwisko Kowalski, z szacunku dla tradycji. Ale tradycja nie opłaca rachunków, Jakub. Zamilkłem. Mogłem po prostu sprzedać to miejsce, pozbyć się problemu i zacząć od nowa. Ale coś mnie przed tym powstrzymywało. Może to była duma.
Może gniew, że zostałem potraktowany jak spadkobierca drugiej kategorii. A może coś więcej. Chcę zobaczyć gabinet ojca, powiedziałem w końcu. Marek skinął głową i wskazał drzwi na zapleczu. Gabinet wyglądał dokładnie tak, jak go zapamiętałem. Ciężkie drewniane biurko zajmowało środek pomieszczenia, pokryte stertami pożółkłych dokumentów. Na półkach stały książki o zarządzaniu biznesem, niektóre z odręcznymi notatkami na marginesach. Na ścianie wisiało zakurzone zdjęcie przedstawiające restaurację w czasach świetności. Otwierałem szuflady, przeglądałem dokumenty, szukając jakiegokolwiek śladu, że ojciec planował coś więcej niż to, co oczywiste. Nic. Tylko stosy niezapłaconych rachunków i stare peregani. Wtedy zauważyłem metalowe drzwi w rogu pokoju. Piwnica. Od dziecka nie miałem tam wstępu. Ojciec mówił, że to tylko składzik, ciemne miejsce pełne gratów. Ale teraz, patrząc na te drzwi, poczułem dreszcz przebiegający po plecach. Coś mówiło mi, że tam znajdę o wiele więcej niż tylko zakurzone pudła. Stałem przed drzwiami do piwnicy przez dłuższą chwilę. Ciemne, zużyte drewno nosiło ślady czasu, a zardzewiała klamka wyglądała, jakby nie była dotykana od lat. Mój ojciec nigdy nie pozwalał mi tam wejść. Kiedy byłem dzieckiem, wielokrotnie pytałem, co się tam znajduje, ale zawsze zbywał mnie wymówkami, twierdząc, że to tylko składzik pełen starych rzeczy. Teraz jednak wiedziałem, że kłamał. Chwyciłem klamkę. Była oporna, ale po chwili wysiłku ustąpiła, skrzypiąc protestująco. Wąskie schody prowadziły w dół, a wraz z nimi uderzył we mnie chłodny powiew powietrza, niosący ze sobą zapach wilgotnego drewna i kurzu. Schodziłem powoli, oświetlając sobie drogę latarką w telefonie. Ściany były z surowego kamienia, a ciasnota pomieszczenia sprawiła, że na moment wstrzymałem oddech. Piwnica wyglądała na opuszczoną od lat. Po obu stronach stały zardzewiałe regały, pokryte kurzem. Na półkach walały się stare skrzynki, puste butelki i zużyty sprzęt kuchenny. Ale coś było nie tak. Pomieszczenie było mniejsze, niż się spodziewałem. Pamiętałem mniej więcej układ restauracji i coś mi tu nie pasowało, jakby brakowało części przestrzeni. Rozejrzałem się dokładnie, aż w końcu coś przykuło moją uwagę. W najdalszym kącie regał z metalu stał delikatnie odsunięty od ściany. Na podłodze widniały ślady, które sugerowały, że był przesuwany niedawno. Podszedłem bliżej i spróbowałem go przesunąć. Był ciężki, ale po chwili oporu ustąpił, odsłaniając coś, czego się nie spodziewałem. Fałszywą ścianę. Serce zaczęło mi bić szybciej. Dotknąłem zimnych cegieł, szukając jakiejś szczeliny, mechanizmu, czegokolwiek. Po chwili wyczułem niewielkie wgłębienie, ledwie zauważalne. Pociągnąłem za nie. Ściana drgnęła i powoli się odsunęła, odsłaniając wąskie przejście.
A za nim, na środku ukrytej wnęki, stał sejf. Zamarłem, próbując pojąć znaczenie tego, co widzę. Mój ojciec trzymał ukryty sejf w piwnicy restauracji. Dlaczego? Co było w nim tak cennego, że musiało pozostać w tajemnicy nawet przed rodziną? Uklęknąłem przed sejfem. Panel z szyfrem był pokryty kurzem, ale sprawiał wrażenie sprawnego. Przesunąłem dłonią po zimnym metalu, czując, jak adrenalina pulsuje w moich żyłach. Nie miałem pojęcia, jaki był kod. Ale intuicja podpowiadała mi, że nie powinno to być nic skomplikowanego. Wstałem i zacząłem przeszukiwać półki, wyciągając stare pudełka, przeglądając każdy skrawek papieru, szukając jakichkolwiek zapisanych cyfr. Natrafiłem na stare księgi rachunkowe, faktury, a nawet zepsuty zegarek, ale nic nie wyglądało jak kod do sejfu. I wtedy to dostrzegłem. Zdjęcie na ścianie. Wróciłem do biura i spojrzałem na starą fotografię restauracji z czasów jej świetności. Było to czarno-białe zdjęcie przedstawiające mojego ojca i matkę podczas uroczystego otwarcia lokalu. Pod obrazem widniał niewielki groe, założono w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. Czy to mogło być to? Pędem wróciłem do piwnicy i wprowadziłem na panelu cyfry jeden myślnik dziewięć myślnik osiem myślnik dwa. Metaliczny dźwięk wypełnił pomieszczenie. Zamek ustąpił. Przełknąłem ślinę. Serce waliło mi w piersi, gdy chwyciłem drzwi sejfu i powoli je otworzyłem. W środku, starannie poukładane, znajdowały się pliki banknotów, stare dokumenty, a na samym środku wszystkiego pożółkła koperta z moim imieniem napisanym ręcznie. Oddech uwiązł mi w gardle. Ojciec zostawił mi coś. Coś, czego nigdy nie zamierzał przekazać Zofii. Drżącymi dłońmi podniosłem kopertę i ostrożnie ją otworzyłem. To, co tam przeczytałem, zmieniło wszystko, co do tej pory wiedziałem o swojej rodzinie. Moje palce drżały, gdy otwierałem kopertę. Stary, pożółkły papier nosił ślady mocnego charakteru pisma mojego ojca, jakby każde słowo zostało napisane w pośpiechu, ale jednocześnie z ciężarem sumienia. Jakub, jeśli czytasz ten list, to znaczy, że mnie już nie ma. Są rzeczy, których nigdy nie mogłem ci powiedzieć, ale teraz nie ma już powodu, by dłużej ukrywać prawdę. Wiem, że przez całe swoje życie czułeś się zaniedbywany, zapomniany, zawsze spychany na drugi plan. I w pewnym sensie masz rację. Ale chcę, żebyś wiedział, że to nigdy nie było sprawiedliwe i że jesteś kimś znacznie więcej, niż twoja siostra i matka chcieli, żebyś myślał. Z każdym kolejnym zdaniem czułem, jak niewidzialny ciężar osiada mi na piersi. Serce biło mi szybciej. To, co zaraz ci wyjawię, musi pozostać tajemnicą, dopóki nie zdecydujesz, co z tym zrobić. Nasza fortuna, a raczej fortuna, którą odziedziczyła Zofia, nie jest czysta.
Nie została zbudowana wyłącznie na ciężkiej pracy i udanych inwestycjach, jak twoja matka zawsze ci powtarzała. Twój dziadek, a potem ja, byliśmy zaangażowani w coś, co nigdy nie powinno było być kontynuowane. I właśnie dlatego postanowiłem odsunąć cię od tej spłamionej spuścizny. Bo wiem, że w przeciwieństwie do twojej siostry, nigdy nie wybrałbyś drogi korupcji. Zatrzymałem się. Moje dłonie zaciskały się na kartce tak mocno, że niemal ją zgniotłem. Korupcja? Co dokładnie próbował mi powiedzieć mój ojciec? Przeniosłem wzrok z powrotem do wnętrza sejfu. Pomiędzy plikami banknotów, które teraz podejrzewałem, że nie zostały zdobyte uczciwie, leżała skórzana teczka. Wziąłem ją do rąk i otworzyłem, czując, jak zimny dreszcz przebiega mi po plecach. Dokumenty bankowe. Przelewy ogromnych sum na zagraniczne konta. Umowy podpisane przez ludzi, których nazwiska nic mi nie mówiły. A potem, pośród wszystkiego, szczegółowe raporty dotyczące oszustw podatkowych i defraudacji finansowych związanych z firmą rodzinną. Zakręciło mi się w głowie. Czy Zofia o tym wiedziała? A matka? Wróciłem do listu. Zofia zawsze była ambitna. Od najmłodszych lat interesowała się biznesem, ale także wpływami i władzą. Ona i twoja matka od zawsze wiedziały, skąd pochodziły pieniądze. Wiedziały, że firma nie jest tak czysta, jak się wydawało. Ale w przeciwieństwie do ciebie, nigdy ich to nie obchodziło. Poczułem ścisk w żołądku. Moja siostra odziedziczyła miliony, ale cała ta fortuna była zamkiem zbudowanym na grząskim gruncie. Ostatnie zdania listu sprawiły, że wstrzymałem oddech. To, co znajduje się w tym sejfie, może zniszczyć reputację naszej rodziny. Może sprawić, że imperium Zofii runie jak domek z kart. Ale decyzja należy do ciebie, Jakub. Możesz po prostu zamknąć te drzwi i zapomnieć, albo możesz coś z tym zrobić. Proszę cię tylko o jedno, bądź ostrożny. Ludzie, którzy budują fortuny w taki sposób, zrobią wszystko, by je chronić. Powoli opuściłem list. W mojej głowie panował chaos. Ojciec zostawił mi podupadającą restaurację, ale w rzeczywistości przekazał mi coś znacznie cenniejszego. Prawdę. Teraz nie chodziło już o to, co odkryłem. Chodziło o to, co z tym zrobię. Stałem tam, w zimnej piwnicy restauracji, czując, jak ciężar tej odkrytej prawdy osiada na mnie niczym szalejący przypływ. Prawda była surowa i niepodważalna. Moja rodzina, ta sama, która przez całe życie traktowała mnie jak syna drugiej kategorii, zbudowała swoje bogactwo na fundamencie kłamstw i korupcji. A teraz to ja trzymałem w rękach wszystko, co mogło zburzyć to imperium. Jedno pytanie nie dawało mi spokoju, co miałem z tym zrobić? Wyszedłem z piwnicy powoli, wciąż oszołomiony, i wróciłem do biura mojego ojca. Zdjęcie restauracji na ścianie zdawało się teraz patrzeć na mnie z zupełnie nowym znaczeniem.
To miejsce podupadłe i zapomniane było jedynym, co mi pozostawiono, bo ojciec wierzył, że jestem inny. Że nie wybiorę łatwej drogi skażonego bogactwa. Wziąłem głęboki oddech i podjąłem decyzję. Sięgnąłem po teczkę z dokumentami, kopertę z listem i pieniądze z sejfu. Nie wiedziałem jeszcze dokładnie, jak postąpię, ale jedno było pewne, Zofia nie zasługiwała na ani grosz z tej fortuny. Plan. Następnego dnia usiadłem w małym biurze restauracji i zacząłem działać. Zrobiłem kopię wszystkich dokumentów, przeanalizowałem każdą podejrzaną transakcję, każdą nieuczciwą operację. Mógłbym od razu pójść na policję, ale to mogłoby narazić mnie na niebezpieczeństwo. Ojciec mnie ostrzegł, ludzie tacy jak moja siostra zrobią wszystko, by chronić swój majątek. Więc wybrałem inną drogę. Postanowiłem wykorzystać arogancję Zofii przeciwko niej. Wysłałem kopię dokumentów do jednego z najlepszych dziennikarzy śledczych w kraju. Równocześnie wysłałem anonimową wiadomość na jej e-mail. Tylko jedno zdanie. Wszystko, co masz, to kłamstwo. Teraz cały świat się o tym dowie. I czekałem. Imperium upada. Nie trzeba było długo czekać. W ciągu kilku dni nagłówki gazet eksplodowały. Skandal finansowy, firma rodziny Kowalskich uwikłana w oszustwa i pranie pieniędzy. Dziedziczka Zofia Kowalska pod lupą śledczych, tajne konta i nielegalne transakcje ujawnione. Media nie miały litości. Fortuna mojej siostry, zbudowana na korupcji, teraz była rozkładana na czynniki pierwsze. Jej reputacja runęła, inwestorzy się wycofywali, majątek zaczęto zamrażać w wyniku dochodzeń finansowych. A najlepsze było to, że Zofia nie miała pojęcia, kto za tym wszystkim stoi. Próbowała ratować sytuację. Wynajęła prawników, udzielała wywiadów, w których twierdziła, że jest ofiarą spisku, ale dowody były niepodważalne. Jej imperium chwiało się w posadach. Aż w końcu, pewnej nocy, zadzwonił telefon. To byłeś ty, prawda? Jej głos ociekał nienawiścią. Uśmiechnąłem się, choć nie mogła tego zobaczyć. Nie wiem, o czym mówisz. Zniszczyłeś wszystko. Nigdy nie byłeś nikim, Jakub. Nigdy niczego nie miałeś. A teraz chcesz mnie pociągnąć ze sobą na dno? Nie, Zofia. Po prostu zrobiłem to, co było słuszne. To ty sama pociągnęłaś się na dno. Po drugiej stronie zapadła martwa cisza, zanim się rozłączyła. Moje prawdziwe dziedzictwo.
Media rozpisywały się o skandalu przez wiele miesięcy. Imperium Zofii rozpadło się na kawałki, a jej majątek stopniowo znikał pod ciężarem procesów, kar i śledztw. A ja? Nie zostałem milionerem, ale nie potrzebowałem tego. Za pieniądze, które znalazłem w sejfie, spłaciłem długi restauracji i odbudowałem ją od podstaw. Zatrudniłem nowy personel, dałem Markowi stanowisko, na które zasługiwał i krok po kroku uczyniłem z Kowalski S. Diner miejsce, którym mój ojciec nigdy nie potrafił go uczynić, prawdziwy nowy początek. Dziś, kiedy wchodzę do restauracji i widzę pełne stoliki, zadowolonych klientów, wiem jedno, moja prawdziwa spuścizna nie była ukryta w sejfie. To była wolność. Wolność od kłamstw i ciężaru fałszywego bogactwa. Wolność do budowania czegoś własnego, uczciwego, solidnego. A Zofia? Wciąż próbuje odbudować swoje życie. Ale świat nigdy nie zapomina takich skandali. A ty? Gdybyś był na moim miejscu, zrobiłbyś to samo? Poświęciłbyś własną rodzinę dla prawdy?